Ostatni sezon Dragonflight zbliża się wielkimi krokami, ponieważ dostaniemy go 24 kwietnia. W poprzednim materiale powiedziałem wam, co musicie zrobić przed jego rozpoczęciem, żeby później nie żałować straconych nagród sezonu trzeciego. A film ten znajdziecie w prawym górnym rogu oraz w opisie pod filmem. Sezon czwarty wprowadzi bardzo dużo zmian, jeżeli chodzi o ubieranie postaci, content oraz przede wszystkim w systemie Mythic Plusów. Ale po kolei. W sezonie czwartym w nowej rotacji dungeonów Mythic Plus pojawią się wszystkie instancje, które zostały dodane w Dragonflightach poza Mega Dungeonem. A więc będzie to Brackenhide Hollow, Halls of Infusion, Neltharus, Ruby Life Pools, Algeth'ar Academy, The Azure Vault, The Nokhud Offensive oraz Uldaman Legacy of Tyr. Do większości dungeonów z tego sezonu są już zrobione poradniki, które również możecie znaleźć na moim kanale albo w opisie tego filmu w formie playlisty odnośnie poradników do dungeonów w nadchodzącym sezonie. Pozostałe dwa, jakie są Algeth'ar Academy oraz The Azure Vault, pojawią się na dniach. Gdzieś tam pojawiają się drobne zmiany do nich, lecz nie są one na tyle duże, żebym robił do nich ponownie poradniki. Tak jak zmiany w tych dungach nie są na tyle znaczące, tak zmiany w systemie Mythic Plusów już tak. Otóż Mythic klucze będą teraz o wiele trudniejsze. Chodzi generalnie o to, że dungeony na poziomie normal pozostaną bez zmian, natomiast dungeony na poziomie heroic będą na poziomie trudności dzisiejszego Mythic 0 oraz będą leciały przedmioty na wyższym item levelu. Ogólnie jest to bardzo dobra zmiana, ponieważ heroic dungeony będą miały teraz jakiś sens, lecz obawiam się, że za jakiś czas znowu będzie tak jak było. I teraz najważniejsze. Poziomy Mythic zostaną zredukowane o 10 poziomów. W sensie takim, że Mythic 0 od nowego sezonu będzie na poziomie trudności dzisiejszego Mythic 10. Mythic 5 będzie miało przeliczniki z obecnego Mythic 15 i tak dalej, i tak dalej. Blizzard specjalnie przygotował taką graficzkę, gdzie jest to przedstawione, jak to będzie wyglądać. Więc jak się zdobywało achievementy Keystone Hero z danego dungeonu, który nagradzał nas portalem za zrobienie go na poziomie Mythic 20, tak teraz będzie to od poziomu Mythic 10. Co do afiksów, to będzie to wyglądało tak, że pierwszy tier będzie od poziomu klucza 2 do 4, drugi tier afiksów od 5 do 9, a trzeci od 10 poziomu klucza wzwyż. Wbijając achievement Keystone Master w sezonie czwartym zdobędziemy kolejny recolor mounta z poprzednich sezonów, jakim jest Infinite Armoredon. Bardzo ładny recolor, mi się podoba. Przejdziemy teraz do sekcji rajdów, ale zanim go zaczniemy, to informacja dla tych, którzy nie wiedzą. W sezonie czwartym nie będzie nowych setówek. Parę miesięcy temu była ankieta dotycząca tego, jakie setówki miały mieć dane klasy, a były one wybierane na podstawie głosów graczy. Było głosowanie na wygląd setówki oraz na jej bonusy, więc na przykład Death Knight będzie miał setowy transmog sezonu trzeciego, a bonusy już będą z drugiego tier setu specjalizacji Blood, co podkreślam, dokładnie w specjalizacji Blood, ponieważ specjalizacji Unholy będzie to bonus z tier setu, który był za czasów sezonu trzeciego. Ogólną listę odnośnie tych setowych transmogów oraz bonusów z tier setu względem specjalizacji macie teraz wyświetloną na materiale. Tak, zrobiłem ją na szybko w Excelu i mam nadzieję, że jest ona dla was w miarę czytelna. W sezonie czwartym powrócą zapoczątkowane z sezonu czwartego Shadowlandsów Fated Raidy.
lecz pod inną nazwą, a będą to od teraz Awakened Raidy, które rzecz jasna będą w systemie rotacyjnym. W pierwszym tygodniu będzie Raid Awakened Vault of the Incarnates, w kolejnym tygodniu Aberrus i w końcu Amirdrassil, aż w końcu znowu będzie Awakened Vault of the Incarnates. Na chwilę obecną nic nie wiadomo, czy będą jakieś afiksy do Awakened Raidów, jak to było za czasów dodatku Shadowlands. Jeżeli chodzi o item levele przedmiotów, to macie teraz wyświetloną tabelkę, na jakim item levelu będą dropiły przedmioty z danego poziomu trudności. I tak w sezonie czwartym będzie dostępna legendarka dla Evokerów Nashuro, która będzie dropić z raidów Awakened i będzie miała item level przeskalowany do obecnego sezonu. Tak samo będzie w przypadku legendarnego Axa Fyrakk. Ale to nie wszystko, jeżeli chodzi o rajdy Awakened, ponieważ rzecz jasna będą jeszcze do zdobycia achievementy, gdzie za zrobienie wszystkich rajdów w tym trybie Awakened na normalnym poziomie trudności zdobędziemy achievement Awakening the Dragonflight Raids, który nagrodzi nas mountem, jakim jest Voyaging Wilderling. Jest to zrekolorowany model tych lisich serpentów, które pojawiły się w Shadowlandsach. Dodatkowo mount ten będzie przystosowany do Dragon Ridingowego latania, lecz najpierw powinni naprawić jego model, bo jego zęby są kurwa straszne. Za zrobienie wszystkich rajdów Awakened na poziomie Heroic dostaniemy achievement oraz tytuł Awakened Hero, a za zrobienie ich na poziomie Mythic otrzymamy również achievement, który nagrodzi nas teleportami pod rajdy z Dragonflightów. Jeżeli chodzi o kwestię gearowania oraz ulepszania naszego ekwipunku, to w czwartym sezonie pojawią się tak zwani vendorzy Dinar, a znajdują się oni we wschodniej części Valdrakken, a dokładniej w miejscu pokazanym na materiale. Tam będzie trójka vendorów, którzy będą mieli w swojej ofercie przedmioty z rajdów, które będą do kupienia za pomocą specjalnej waluty, jaką jest Antique Bronze Bullion. Na chwilę obecną nie wiadomo, na jakiej zasadzie będziemy zdobywać te buliony, ale zakładam, że będzie to działać na takiej samej zasadzie jak w Shadowlandsach. Czyli będziemy mieli questa, gdzie za pokonanie 30 różnych bossów z rajdów Awakened otrzymamy jedną czy tam dwie sztuki tego bulionu. Potwierdzone jest póki co, że będzie on dropił z questa w trakcie trwania eventu na Mythic Dungeony. Antique Bronze Bulliony będą nam służyć do kupienia rajdowych przedmiotów na 493 item levelu, które mają nową klasę ulepszania przedmiotów, a jest nim Awakened, który ma aż 12 poziomów ulepszenia, co jest równoznaczne z tym, że maksymalny item level tego przedmiotu może wynieść aż 529. W przypadku takich rzadkich przedmiotów, których listę macie wyświetloną teraz na materiale, to ich poziomy ulepszenia są zwiększone do 14, co jest równoznaczne z tym, że można je ulepszyć do 535 item levelu. Oprócz przedmiotów rajdowych będzie także vendor, który sprzedaje rzeczy kosmetyczne z rajdów oraz mounta, jakim jest ten slime'owy kot, który był za zrobienie wszystkich Fated rajdów na poziomie normal za czasów dodatku Shadowlands, a kosztuje on 3 sztuki brąz bulionu. Ale to nie wszystko, ponieważ do gry trafią tak zwane Awakened Tempo Stone'y, a dokładniej są to Tier Omni tokeny, które mogą wydropić za pokonanie ostatniego bossa z danego rajdu Awakened. Nie jest to jednak Gwarantowany loot dla każdego, ponieważ działa to na zasadzie rola. Jednak jak już je zdobędziecie, to vendor, u którego możecie użyć te Awakened Tempo Stone'y, znajduje się na prawo od vendorów z bronze bullionami przy ścianie. U niego możecie zakupić swoją setówkę na wybranym item levelu w zależności od tego, na jakim poziomie trudności rajdu zdobyliście wcześniej wspomniany tier Omni Token. Będąc jeszcze przy temacie gearowania oraz jego ulepszania, to obecne Flightstone'y, które jeszcze macie, zostaną zresetowane, więc pamiętajcie, żeby je zużyć na przykład na tokeny do reputacji albo na ulepszenie waszego ekwipunku. Dreaming Cresty sezonu trzeciego również nie będą już użyteczne, ponieważ pojawią się na ich miejsce nowe cresty, Awakened. Jednak za te cresty z sezonu trzeciego będziemy mogli kupić te Awakened, które posłużą nam do końca sezonu, no i w sumie do końca dodatku Dragonflight. Jeżeli chodzi o PvP, to tutaj wiadomo, również będzie zwiększony item level. Ale oprócz tego to pojawią się nowe Witches Mounty, jakimi są Witches Dream Talony, za wbicie 1000 ratingu oraz zapełnienie tego paska. Po lewej stronie mount dla Alliance, a po prawej dla Hordy. Za Gladiatora w PvP i wygranie 50 aren 3v3 w tym ratingu zdobędziecie takiego voidowego smoka, który jest rekolorem tego, co był w sezonie pierwszym. Oczywiście zostanie także zwiększony item level ze zdobywanych przedmiotów z World Questów oraz z Open World Eventów. I generalnie to tyle. Zostaw suba i kciuka do góry, jak się podobało. Discord, Twitch oraz kanał Yandero Live znajdziecie w opisie filmu wraz z odnośnikami do innych socjali. Trzymajcie się, hej!